Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie na najnowszym odcinku na moim kanale. I jak pewnie widzieliście już po tytule, szykuje się całkiem niezła akcja. Jesteśmy na serwerze, na którym każdy rozbity blok zamienia się w moba. Tak, to jest plugin do Spigota, dlatego musiałem odpalić specjalny serwer pod to, który właśnie z, po zbiciu bloka respi potwora. I to jest dosyć ciekawa sprawa, oczywiście link do tego macie w opisie. I tutaj, jak widzicie, już zbiłem jednego dirta i go odstawiłem i z niego wyskoczył taki sympatyczny króliczek, który sobie gdzieś tam pobiegł. O, witam panie wilku. Ale coś czuję, że mogę, może mieć gorszego pecha w kolejnych zbiciach. Na szczęście mobów jest w Minecrafcie całkiem sporo, ale pamiętajcie, że po, po zbiciu bloku może nam wylecieć na przykład Nether Dragon, Wither, Blazy albo mnóstwo innych strasznie trudnych potworów, więc lepiej, żeby wypadały nam one dopiero wtedy, kiedy będziemy na to przygotowani. Musimy bardzo uważnie zbierać bloki. Zbijemy na przykład to drewno, ponieważ wydaje mi się, że okej. O, się boję zbić ten blok. Okej, okay, no co jest? Okej, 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 okej. Pyk, proszę. O. O, nie, okej, działa! Czyli nie z każdego bloku respią się potwory. Boże, jaka smutna panda, patrzcie, ona płacze! Oh my god, dobra, trudno, masz problem, głupia pando. Na szczęście nie z każdego bloku jak najwyraźniej wypadają potwory, a to dobrze, dlatego że jeżeli nie z każdego bloku wypadają potwory, to znaczy, że być może nawet będziemy mieli jakąś szansę przeżycia w tym smutnym świecie i zdobędziemy wszystkie minerały, jakie nam są potrzebne, aż do czasu, kiedy coś się zacznie respić. Okej, co któryś, tam się zrespił pająk, czyli co jakiś piąty blok respi nam się potwór, dobra, dobrze wiedzieć. I tak, pamiętajcie, że nic lepiej nie zbijać, czyli jeżeli stworzymy crafting table, to nie możemy go pod żadnym pozorem zbijać, bo się to może skończyć dla nas tragicznie. Celem odcinka jest po prostu zbudowanie domu i zdobycie żelaznych narzędzi. To może być wystarczająco trudne, bo nawet jeżeli będziemy zbijać, ciekawe co się stanie, jak zbijemy te trzy bloki. Nie, najwyraźniej to się chyba liczy jako jeden blok zbity, bo nie respią się tu, tutaj żadne potwory. Na początek kamień, tu już się za, ten blok chyba powinien zespić potwora, dobrze myślę? Myk, nie, jeszcze nie. O, tam biegał ten króliczek słodki, co go zrespiłem wcześniej, okej. O, villager, dzień dobry panu, co pan robi? Zastanówmy się, ile tylko potrzebujemy tego. Zaraz, do miecza, yy, do kamienia. Dobra, to powinno nam wystarczyć chyba. Nie, musimy jeszcze zdobyć przecież na piec. Dobra, to nieważne. Na szczęście na razie nam się zespiły same pasywne moby, bo zdobyliśmy tak. Oje, okej, może poza tobą! Do widzenia, do widzenia, do widzenia, do widzenia. Nie rzucaj, proszę, tego nie rzucaj, proszę. Zachowujmy się wobec siebie, dobrze? Wiedźmo, zachowujmy się wobec siebie, proszę nie rzucaj we mnie, nie rzucaj w kolegę. O, już widzę, że ma w ręku potkę. Nie rzucaj się na kolegę, ja chciałbym tylko zrobić sobie miecz i wtedy będę już się mógł z tobą bić, dobrze? Czy ona idzie? W moją stronę idzie! Oczywiście, że tak. Dobra, przegięłaś pałę, przegięłaś trochę pałę, przyznam. Dobrze, tylko rzucasz tymi tymi, można cię szybko zabić. Ała, ile to zatrucie trwa? Boże, ono jeszcze będzie trwać przez dwadzieścia sekund, ja będę miał zero H P. No niedobrze, dobra, ale potrzebujemy tylko zdobyć kobla na ten piec. Niewiele więcej, więc miejmy nadzieję, że w najbliższym czasie nam się nic nie <laughs> zrespi.
Przy, przynajmniej nie ma tutaj tych szybko biegających potworów. To był chyba naj, <laughs> najdzikszy challenge, jaki miałem od dłuższego czasu w Minecrafcie. Dobra, ile ich mamy? Starczy na piec i starczy na kilo. Dobra, wystarczy w takim razie. Ale z drugiej strony tu mamy od razu kopalnię. Dobra, no wykorzystam ją, bo prawdopodobnie będzie noc i wtedy będzie przypał. Tylko że mam pół, pół, pół serduszka. Czy na pewno coś zbijać? Nie, dobra, nie, nieważne. <laughs> Najpierw odzyskamy życie. Nie będę nic bił, dopóki nie odzyskamy życia. Bo też czuję, że w każdej chwili może wyskoczyć na nas jakiś potwór. O, są małe święte grala. O, jeszcze świnie. O mój Boże, jestem obłowiony. Tylko teraz, żeby nie zginąć, albo żeby tak świnia mnie nie zaatakowała, bo nie, nie daj Boże, nie wiadomo, co się może wydarzyć na tych modach. Dobra, myk. Jakbyście jeszcze były hojne i z każdej z was wypadło, yy, wypadła skóra, to byłoby bardzo miło. Trzy skóry, cztery skóry akurat na buty by były. Elegancko by było. Możemy wracać do kopania bloków. Co prawda jest to niebezpieczne. Okej, nic nie wyskoczyło na szczęście. Czemu ja zbijam tak dużo bloków? Dobra. O, i może jak zejdziemy tutaj. O, nie wyrzucaj kilofa. Może jak zejdziemy tam, co prawda tam słyszę całkiem sporo potworów, więc chyba wolelibyśmy jednak tam nie schodzić, ale wiecie, jolo. O nie, jest szkielet! Ała, jeszcze mnie trafił. Dobra, spadaj, dziadu, nie idziemy jednak tutaj. O, jest węgiel, dobra, już za chwilę powinien wyskoczyć potwór, więc trochę się obawiam skopywania go, ale dobra, będziemy mieli przynajmniej trochę na pochodnie. Być może nic złego nam nawet z tego się nie zrespi. O, tutaj jest piesek, dobra, piesek jest dobry. O, i tutaj jest shulker! I, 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 nie, bo one wysyłają to takie promienie swoje. Co on robi? Ała, o nie, no i mnie trafił. Serio? Shulkery są tak mocne? Ej, naprawdę o tym nie wiedziałem, że one są aż tak mocne, chociaż ja nie miałem w sumie za dużo H P. No ale dobra, wrócimy tam, musimy go pokonać, bo kurde będzie strasznie lipnie, jeżeli nie zdobędziemy tych rzeczy. O, to jest na szczęście dosyć blisko. Okej, spadaj, ty spadaj. Dobra, zabity, zabity, elegancko, elegancko, ty spadaj, gościu, Boże święty. Jeszcze mi ciebie brakowało. Możemy sobie zrobić już te pochodnie, bo tam wykopałem troszeczkę tego żelaza, tylko że, on, znaczy nie żelaza, tylko, o, tego, węgla. Chodź na górę, na górę, na górę, na górę, na górę. Musimy się schować tutaj, bo inaczej będzie straszny przypał. Na górze już się respią potwory, więc jest niebezpiecznie. Ała, czemu nie mogę tego zebrać? Okej, będziemy żyli, będziemy żyli. Słyszę warkot naprawdę nieprzyjemnych bestii, ale i tak musimy schodzić tam na dół, ponieważ musimy znaleźć żelazo, bo dalej nie mamy żelaza, przypominam. Ja mam już czwarty level w ogóle, a gram w, na jakimś dziwnym game modzie. Dobra, mamy trochę żelaza przynajmniej, jest elegancko. Jeszcze tu widziałem gdzieś żelazo. Chwila, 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 chwila. Te grzyby, w którą stronę iść do jasnej ciasnej, żeby znaleźć to żelazo? O, tu jest chyba trochę tego jeszcze. Nie no, mam jakiegoś po prostu siermiężnego pecha. No guys, po prostu nie masz żadnego żelaza. Rozglądam się po całej tej jaskini. Jestem już na, dosyć głęboko, nareszcie coś jest, Boże, ale naprawdę nie było nigdzie żelaza. O, wow, wow, nie, tylko nie trujący, ja tego chciałem. Gościu, nie, naprawdę, nie podchodź, nie zbliżaj się. O, nie zatruł przynajmniej, Jezus Maria, dobra. Potrzebujemy tego węgla do jasnej ciasnej, więc proszę nie respcie się potwory, ponieważ bez tego węgla naprawdę będzie mi ciężko tutaj przetrwać. O, ocelot. Ciebie już dawno nie widziałem, <laughs> gościu, niech będzie. O! Okej, zombie pigman, tylko żeby go nie uderzyć, żeby go nie uderzyć, żeby go nie uderzyć, spokojnie, nie przejmuj się, pigman. Ocelot, witaj przyjacielu, mam dla ciebie rybkę w sumie, ale chyba nie potrzebujesz już tego! Ała, po co ja się jeszcze uderzam? O mój Boże.
Na mieczyk już byśmy mieli, ale nie mamy patyków. Dobra, będziemy musieli wrócić na górę, więc wykorzystajmy jak najwięcej tylko się da. Zaraz, bo ja jeszcze tutaj mam jedno żelazo. O, wow, wow, kim ty jesteś? Rybka! O nie, biedactwo zrespiło się tutaj, przepraszam. O, nie toperek. O, biedaki zrespią się teraz jakoś super często. No cóż, przykro mi, koleżanko, nie jestem w stanie ci jakkolwiek, chyba że zaraz. I pomogę ci, patrz, zaleję cię wodą. O, o miłego dnia, Nemo, żegnaj. O, patrzcie, myk, nie wyleje się lawa. O, papuga, papuga, cześć! <laughs> Na razie mamy duże szczęście, bo żaden agresywny mob nam się nie zrespił, więc jest naprawdę fajnie. O, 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 o! Okej, żółwior, okej. Nie wiem, co ty, nie, co, co ty robisz? Żółwior. Okej. O nie, znowu ten dup, dupek, dupsztyl! Ty dupolu, ty śmierdolu, ty, kurde. Ała, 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 ała. Och, zabity, dobra, spoko, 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 spoko. Teraz, żeby tylko nie podlecieć do góry. Mamy jeszcze jakieś żarcie? O, od razu lepiej! Żelazne, ile to zmieni? Boże, dwukrotnie lepszy jest. Dobra, elegancko. Przystawia nam się teraz reszta żelaza, więc prawdopodobnie już bardzo niedługo będziemy w stanie sobie zrobić te wszystkie rzeczy, które nam są potrzebne. Mamy aż jedenaście sztuk, więc starczy na pancerz i na miecz. Okej, czego potrzebujemy do zbudowania naszego domu? Na pewno potrzebujemy jakieś polanki. Mi się wydaje, że tamta polanka z górą jest idealna. I przy okazji jeszcze znaleźliśmy nasze koleżanki, baby łóżkowe, które nam dostarczą łóżek. O, zobaczcie, no idealne miejsce na dom. Tutaj sobie właśnie ten dom zrobimy, tylko potrzebujemy zaraz y, tych, jeszcze zaraz. Postawimy sobie te wszystkie gadżety, które zdobyliśmy w międzyczasie, czyli piec, crafting table. Zrobimy sobie wreszcie ten armor, o którym mówiłem, bo jeszcze go nie zrobiłem. O, i akurat nam starczy, zobaczcie, akurat nam starczy na mieczyk i tarczę, więc jest całkiem dobrze. Teraz to ja się wreszcie czuję, jakbym był uzbrojony. O, co to jest? <laughs> Boże, ryba wypadła. O, a co mnie atakuje? Czemu mnie atakujesz, dupku, ty durniu zdurnowaty? Przecież nic ci nie zrobiłem. Wow, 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 przepraszam cię, przepraszam cię, przepraszam cię. Już ci ukrócam twoje męki, już ukrócam twoje męki. A ty co udajesz, głupku zombiaka? Nie udawaj, przecież to nie ma blisko nawet żadnego zombiaka. Ile papug? Wow, wow, smierdul, smierczul. Muszę go pokonać, dobra, okej, pokonany smierdul. U, co to? Znowu rybam na twarz dostałem. Oła, nie udawaj creepera, ty śmierduchu. O, co to? O, latawiec! Sm- smęczur! Zabijamy smęczura, dobra, elegancko. I domek już prawie jest zbudowany, zobaczcie. Teraz to już nam nic nie zagrozi, bo chyba zbijanie tych traw nie respi potworów. O, respi, dobra, nieważne, ale i tak musi... O kurde, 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 o kurde. Dobra, nawet mnie nie uderzył. A, frajerze, do kogo ty zaczynasz się w ogóle? Jeżeli wiadomo, że nie masz żadnych szans. Dzień dobry. Nie, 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 nie. Okej. Wow, Wither! Nie, żartujesz, żartujesz! Chyba żartujesz! Nic mi się nie z... On jest posrany, gościu, on poleciał i bije we wszystko, co się rusza. O. Zniknął? O nie, nie zniknął. O. Zniknął? Okej, więc wiemy już, gdzie nie budujemy domu. <laughs> Kurde, dobra, nie spodziewałem się, że Wither mi wypadnie. Naprawdę z wszystkich agresywnych mobów, które mogły mi wypaść, wypadł mi Wither, nie? No, trzeba mieć szczęście. To jest idealne miejsce. Nasz domek! O nie, tylko nie ty, pierduchu, tylko nie ty. Naprawdę musimy się przecież pozbyć tej trawy. O Jezus, gast. O mój Boże.
O! Da się obronić przed tym? No i nie, no i jak ja mam tego durnia teraz... Dobra, wiecie co? Po prostu sobie stąd pójdę. Po prostu sobie stąd pójdę, bo to nie ma absolutnie żadnego sensu teraz się mocować z tym gastem. Więc pójdziemy sobie w tą stronę. Gdzieś być może tutaj znajdziemy sobie jakieś... A, no tak. Zapomniałem o tym. Okej, więc e, tutaj! Super miejsce! Naprawdę fajne miejsce. Już nie psujemy trawy, już nie popełnimy tego błędu po raz trzeci. Po prostu stawiamy. Musimy tylko zbudować dom. Naprawdę niewiele potrzeba w tym odcinku. Nie musimy się mocować żadnymi bossami. Wystarczy tylko, kurde, żyć z uśmiechem, nie przejmować się niczym, zrobić sobie farmę i nasiona. Mamy cztery nasiona, potrzebujemy przynajmniej z dziesięciu nasion. Dzień dobry panu, potrzebujemy przynajmniej z dziesięciu... O, dzień dobry. O Jezus, konik. Nie, to muł! Wow, nigdy nie widziałem muła! Co? Co ty wydajesz za dźwięki? Miał jakieś zatwardzenie, a ty kim? O nie! To nie, zapomniałem, że to jesteś tym smierdolem. O nie, smęczur, smęczur, ała, smęczur, smęczur. Okej, zdechł. Jedno i... Smęczur, pierdzielony smęczur! Smęczur, ty debilu. A dobra, smęczur jest w za dnia, to on zginie przy za dnia. Dobra, spoko, się bałem tego smęczura, on jest słaby. Dobra, mamy dziesięć, mamy jedenaście nawet nasion. Możemy sobie zrobić nowy crafting table, nawet nie musimy się tam wracać po tego, co mieliśmy wcześniej. Żółw tam se siedzi, w ogóle się niczym nie przejmuje. Wither tam se ogon ogonkiem macha. On ma w ogóle ogonek? Co on ma? Wither, co ty tam masz? Są jakieś żebra? Co ty tam masz? Wither, czy ty się zbugowałeś? Czy mi się wydaje? Czy ja cię mogę... O nie! Żartowałem! O Jezus, co on naparza tak? W papugę, okej. Dobra, dopóki się zbiesił na papugę, to możemy go na spokojnie zbierać. On w ogóle jest w stanie zabić tą papugę? Chyba nie. Wither, co tam odpieprzasz? Wither, czy mógłbyś się uspokoić? Boże, on lata i demoluje teraz, spuszcza bomby nad kurczaki. Dobra, Wither jest popierdzielony. <laughs> Zostawiamy tego downa. <laughs> On jedyne co, jedyne co go interesuje, to rozwalanie absolutnie wszystkich możliwych zwierząt na świecie. Przydałby nam się też drugi piecyk, nie ukrywam, więc zdobędziemy te dziewięć, trzy, cztery... No cóż, pozostaje nam moim zdaniem tylko i wyłącznie sprawdzenie się y, z tym wszystkim, ponieważ mamy już troszeczkę... O ty śmierduchu. Mamy już troszeczkę tych, wiecie, minerałów. O kurde, co to jest? Jaki bydlok? Ej, kim ty, gościu, kim ty jesteś? Czy ty w ogóle jesteś agresywny? Dobra, więc robimy tak. Biegniemy przed siebie, niszcząc absolutnie wszystko dookoła i bronimy się przed tym, co się zrespi i będzie nas ścigać. Tak robimy. Param, param, pam, pam. O, smęczur! I kurde, zrespił się smęczur! O mój Boże! Turam, param, pam. Ale on jest zbugowany. Ej, musimy zabić tylko tego kolegę. Spęk, spęk, ała. Nie, miałeś nie bić, rozumiesz? Ała. Ała, jeszcze ty! Odepchnął mnie, ale dobra, jak nie będziemy się do niego zbliżać, to go zabijemy. Jeżeli zabiję smoka na tym trybie, to będzie to co najmniej zabawne. Oszalał, dobra, nie przejmujemy się. Ała, on nie ożył! No to tyle było chyba z pokonywania go. No był zbugowany aż do momentu, kiedy przestał być zbugowany. Mniej więcej tak to zazwyczaj wygląda z potworami. E, gdzieś, gdzie on nas zabił? Gdzieś tu? O, tu jest smęczurowy ten, ogień. Nie zabijaj nas, ogniu smęczurowy. Ała, czemu mnie raz nie zabijał on w ogóle, a teraz mnie tak tłucze? No ale co, ten smok poleciał sobie? Czemu tam jest tak podejrzanie wywalone? Okej, smok po prostu... Mm, Prze mm, chyba się przeleciał przez górę, ale nie jestem pewien. No wygląda tak niezrobione <laughs> naturalnie. Eee, Smok? Co ty odwaliłeś?
Gdzie on poleciał? Dobra, zobaczymy jeszcze, gdzie poleciał ten smok i skończymy ten odcinek. Nie wiem, co on odwalił. On po prostu przelatywał przez góry. No przecież to nie zostało zrobione przez Withera ani nikogo innego, przez Smęczura. Dla celów naukowych włączyłem Game Mode, zobaczyć, jak daleko ten Smęczur jest w stanie w ogóle przelecieć. Patrzcie, leciał tędy, tędy. Czy my w stanie w ogóle jesteśmy w stanie go dogonić? Smęczur, co ty żeś odwalił? On zlatywał jeszcze niżej. Dokąd on może dolecieć? Czy on jest w stanie zniszczyć bedrock? O, jest tutaj. Gdzieś go tutaj słyszę. Patrzcie, on się wkopuje na dół. Co ty, wariacie, robisz? O mój Boże, on się wkopuje na dół. Oj, dużo niżej nie jest w stanie się wkopać. Okej. To jest w stanie się tylko zbugować. Dobra, no jedno jest pewne, nie respcie raczej Smęczura u siebie na światach, ponieważ jest w stanie on zrobić na przykład takie rzeczy jak... E, nie wiem co, bo nawet nie wiem, gdzie on właściwie teraz zniknął. Ta, on po prostu teraz zmienił zdanie, jednak leci na górę. Nie, leci po prostu... Okej, mm, dobra. No to co? <laughs> Tyle było z tego odcinka. Smęczur niech się tutaj bawi. Ja życzę wam miłej reszty dnia. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Spróbujcie sobie tą paczkę, jeżeli chcecie, macie ją, macie link w opisie. A tymczasem ja już was żegnam. Trzymajcie się i na razie!